Jest końcówka sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i zanim skończy się to lato, chciałam dla Państwa nagrać fragment mojej recenzji, która okazała się w twórczości numerze siedem osiem, w letnim numerze. Jest to recenzja tomu poetyckiego Karola Maliszewskiego Silnik na trawie. Tom został wydany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wydawnictwie Warstwy. Formuła zawarta w tytule książki nazywa i opisuje swoisty mechanizm destrukcyjny. Silnik oznacza tu sprawność intelektualną człowieka, jego nieskończony pęd ku nowym technologiom, ale i moc, agresywną szybkość narzędzi stworzonych ludzką ręką, pracę metalu w przyrodzie. Okładka tomu żywozielona z czarnymi odbitkami śrub, kółek zębatych, sprężynek, przypomina mi o pierwszym stadium wiosny w Polsce, kiedy różnego rodzaju ostrza, piły, kosiarki, elektryczne nożyce idą w ruch. A sam dźwięk ich pracy przypomina mi o okrucieństwie, z jakim wówczas, choć przecież nie tylko, traktujemy przyrodę. Ale i o programowym okrucieństwie, które tkwi w samej naturze. O walce dużych przeciwko małym, szybszych przeciwko wolniej wędrującym, myślącym. Czy to zatem nie krytyka naszego współczesnego świata, w którym ton nadaje wszystkiemu prędkość, zwinność, jeszcze większa zapobiegliwość w życiu. Silniki wszelkiego rodzaju w komputerach, w ruchomych schodach, silniki samochodów i apek w telefonach są jednocześnie narzędziami optymalnego gospodarowania rzeczą najdroższą w dwudziestym pierwszym wieku. Czasem. Oszczędzanie czasu to jedna z największych obsesji naszego świata. Narzędzia umożliwiające oszczędzanie, takie jak apka Lisek dowożąca zakupy do domu w pięć minut, taksówki zjawiające się pod drzwiami zaledwie kilka minut, a nie jak kiedyś wieczność kwadransa. Automatyzacja, optymalizacja, jedzenie instant, błyskawiczne kredyty, jednorazowe ciuchy za grosze umożliwiają bezustanne przyspieszanie, kompresowanie, kondensowanie rutyn życia, przycinanie ich o kolejne parę dziesiąt sekund. Tak pisała w intrygującym felietonie na łamach e, internetowego dwutygodnika Dorota Masłowska.
Główną osią nowego tomu autora Potraw Pośmiertnych jest relacja ludzkiego świata do światów mniejszych, bardziej bezbronnych. Kosiarka z wiersza Philipa Larkina, dwudziestowiecznego angielskiego poety, sama narzuca się jako fabularny kontekst silnika na trawie. Kiedy pod ostrzami maszyny ginie jeż, ludzki czas, czas podmiotu lirycznego, zaledwie na chwilę zacina się, podczas gdy mały światek zwierzęcia zostaje całkowicie rozduszony. Kosiarka się zacięła. Raz po raz. Ukląkłem i znalazłem pomiędzy jej ostrzami jeża, zabitego. Ukrywał się w wysokiej trawie. Widywałem go wcześniej, raz nawet karmiłem, a teraz rozdusiłem jego mały światek bezpowrotnie. I pogrzeb w niczym tu nie pomógł. Smutny, a zarazem suchy, szczękliwy rytm wiersza Larkina, co udaje się w przykładzie Jacka Dehnela, znakomicie ujawnia, właściwie kopiuje ze słuchu sedno ludzkiego świata, bezlitosnego wobec przyrody, operującego czasem własnym, autonomicznym, jakby wobec czasu natury. Ludzkie pory roku to zmiana silników i narzędzi. Wiosna to między innymi metaliczny zgrzyt maszyn przejeżdżających po zmęczonych po zimowych trawnikach. Jak to się ma do pierwszych euforycznych treli ptaków na wiosnę? Do głosu kukułki i tego gwałtownego otwierania się świata po zimie. Chcenia, które w tym głosie słychać. Niezwykłego, wręcz fizycznego dobijania się życia, któremu ktoś musi otworzyć, da mu, dać mu miejsce, bo na tym polega prawdziwa wiosna w świecie istot żywych, co Maliszewskiemu znakomicie udało się odtworzyć w maciupkim, ale dysponującym wielką siłą utworze bez tytułu. Cytuję. Czego tej wiosny chce kukułka? I kto jej wreszcie otworzy? A jeśli otworzy, czy coś zrozumie? Przełoży na nasze tak, by dotarło. Maliszewski napisał trudny tom, operujący odczuciem rozproszenia, popękania świata w wielu kierunkach naraz. Celowo wewnętrznie niespójny, co ujawnia się już na poziomie jego konstrukcji. Pomiędzy wiersze tajemnicze, żeby nie powiedzieć zupełne enigmy, jak oba już wspomniane, a może nie w tym fragmencie, ale jak oba wiersze to przychodzi do tego, I to przychodzi do tego. Oba wiersze mają takie same tytuły, ale pierwszy zaczyna się małą literą, drugi dużą. Wiersze kontemplacyjne, jak y, wiersz Zwierzę nie, Kopciuszku. I wiersze sięgające po historie osobiste, opalizujące wielką wrażliwością i głębią spojrzenia, jak wiersz Nieważne czy wiersz Zegar. Maliszewski pomiędzy te utwory wciąga do tomu rzeczy słabe, na przykład wiersz Pootwierali po, drzwi po burzy. Najpierw Elf z, Elf z Sieradza, dlaczego jesteś poetą? Czyniąc z tego tomu rzecz o nierównej wartości poetyckiej. Wiersze są na przemian wspaniałe, takie sobie, bardzo dobre, ale i są takie również, które ledwo angażują uwagę czytelnika. A jednocześnie autor ujawnia na tej niwie rozproszenia, które przenika cały tom, i sądzę, że to rzecz zaplanowana. Problem ważny, fundamentalny wręcz z punktu widzenia poezji i roli poety w świecie współczesnym. Parafrazując słynne adornowskie zdanie, manifest w zasadzie o końcu poezji po Oświęcimiu, Maliszewski pyta sam siebie w swoim tomie, jak pisać poezję nie tylko po wielkich wojnach i okrucieństwach, ale jak pisać w naszych trudnych czasach, w świecie kapitalizmu i chronicznego zmęczenia, chaosu, powierzchowności ludzkiej egzystencji, a wreszcie w świecie kolejnych wojen. Jak możliwy jest powrót do przeżywania poezji, do gorliwego czytania wierszy, dyskutowania o nich w szerokim gronie. Jak dziś dokonać poetyckiego opisu świata, wiedząc, że pod spodem jest to, czego nie podejmuje się nazwać. Jak pisał Czesław Miłosz w swoim słynnym wierszu To, do którego zresztą Maliszewski zdaje się nawiązywać przywołaniem, przywołanej już tutaj wielokrotnej frazie to przychodzi do tego. Zresztą taki jest tytuł mojej recenzji, to przychodzi do tego. Jeśli ludzki język to zagadka, ale zagadka sytuowana w ciele, w jego funkcjonującej zgodnie z pewnym rytmem i porządkiem maszynerii, to jak dostroić ten mechanizm, by działał w harmonii z całym światem? Jak, jednym słowem, z wielu różnych części uczynić całość? Poczucie chaosu, rozproszenia, jakiegoś smutnego zmęczenia towarzyszy lekturze tego tomu. Świat liryków jest rozchwiany w swoich posadach, jak rozchwiany jest dzisiaj cały ludzki byt. Czy poeta i jego wiersz mogą nam dać jeszcze poczucie kompletności?
Skoro jako pozbawione koherencji jawią się i świat, i język. Poezja i życie idą tym samym torem. Są niczym tytułowy silnik na trawie, rozbebeszony, czekający na złożenie w czyichś, w czyich czytelnika rękach. Z tym widokiem rozkręconego na trawie silnika, zarazem nieco błahym, powszednim, ale i budzącym ciekawość, bo konfrontującym nas z banalną grozą obnażonego, popsutego wnętrza, zostawia nas autor.